Wieczysta Kraków zakontraktowała piłkarza z Ekstraklasy. Kolejny hit potwierdzony. Łukasz Burliga to najnowsze wzmocnienie Wieczystej. Krakowski klub zbroi się na rywalizację w czwartej lidze. Wieczysta Kraków nie przestaje zaskakiwać. Klub Wojciecha Kwietnia dokonał kolejnego sensacyjnego transferu. Tym razem zakontraktował Łukasza Burligę, który w tym sezonie rozegrał aż 23 mecze w barwach ekstraklasowej Wisły Kraków. Biała Gwiazda w poniedziałek poinformowała, że nie przedłuży wygasającego kontraktu, z czego skorzystała drużyna występująca w lidze okręgowej. Wieczysta jest o krok od awansu do czwartej ligi. Klub jest dominatorem rozgrywek. Ma komplet 19 zwycięstw. Prowadzi z wiceliderem z 9-punktową przewagą, a do tego mają spektakularny bilans bramkowy 148-6. Nie może to jednak dziwić. W końcu mówimy o zespole, który reprezentują byli ekstraklasowi piłkarze Sławomir Peszko, Radosław Majecki czy Michał Miśkiewicz, a klub chce sprowadzić więcej zawodników z przeszłością na najwyższym poziomie rozgrywkowym. Burliga to bardzo doświadczony ligowiec. W Ekstraklasie rozegrał aż 247 meczów i zdobył w niej 15 bramek. Przez wiele lat był piłkarzem Wisły, a z Ruchem i z Jagiellonią zdobywał wicemistrzostwo Polski. Łukasz Burliga tłumaczy, dlaczego wybrał Wieczystę Kraków. Spodobał mi się projekt, jaki władze Wieczystej wraz z piłkarzami chcą realizować. Plany są niezmiernie ambitne, to m.in. budowa stadionu, rozwój klubu, kolejne awanse. To również coraz większa rzesza kibiców dołączająca do kibicowania Wieczystej Kraków, co jest niesamowicie budujące i mobilizujące. Nie będę krył, że argumentem za przyjęcie tej oferty były również warunki finansowe, jakie mi zaproponowano. Jestem w takim wieku, że trudno by było mi liczyć na kilkuletnią umowę w innym ekstraklasowych drużynach. A tutaj podpisałem dwuletni kontrakt z możliwością przedłużenia, jeśli będzie dobra forma i zdrowie, powiedział Burliga w rozmowie z Gazetą Krakowską.